Cześć Skorpiony, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteście. Witam Was 31 grudnia 2023, co oznacza, że dzisiaj jest ostatni dzień roku 23. Aczkolwiek ja osobiście koniec roku obchodzę wtedy, kiedy jest koniec astrologicznego roku, czyli w marcu. Czyli dla mnie 2023 jeszcze trwa i będzie trwał jeszcze 3 miesiące. Ale oczywiście według kalendarzowego naszego kalendarza, <laughs> według kalendarzowego kalendarza jest Sylwester. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i aby Wasze wizje się wymanifestowały w 100% w najbliższym roku albo jeszcze i dziś. Dzisiaj witam Was w scenerii pełnego słońca. Z tego względu, że absolutnie czuję się, jakbym była, jestem w stroju kąpielowym, czuję się absolutnie, jakbym była na plaży. Także nasza szansa, żeby być w słońcu, jest coraz realniejsza. Czuję, że już jesteśmy w tej energii kolektywnie. Także zobaczmy, co energia skorpionów ma nam do zaproponowania. Dziękuję ślicznie za wsparcie, które mi udzielacie. Myślę, że to idzie obopólnie. W opisie filmu są oczywiście linki do wsparcia. Możecie wesprzeć mnie na suppi.pl. Jest to taki polski portal od Patronite. Otworzyli sobie nowy portal suppi.pl. I tam możecie wrzucić mi kilka groszy bez logowania się czy podawania jakichś danych. I oni ode mnie nie pobierają też żadnej prowizji, tylko tam 1% jakiś pewnie z jakiegoś tam okresu, ale to jest tylko 1%, więc bardzo fajna sprawa. Jest oczywiście PayPal i zbiórka na mój sprzęt muzyczny. I zapraszam oczywiście na prywatne czytania. W opisie filmu znajdziecie mój adres mailowy. Więc tak, wczoraj... Aha, i jeszcze gwoli przypomnienia. Chcę, żebyście traktowali każdy ze znaków jako energię. Nie jako znak zodiaku, to znaczy macie jeden znak zodiaku i tylko oglądacie jeden znak zodiaku, bo jesteście pannami albo bliźniakami. Tylko traktujcie to, że w waszej osobowości jest energia każdego ze znaków. Czyli jest, oczywiście jeśli ją zintegrowaliście, więc jeżeli energia danego znaku zodiaku, jakiegokolwiek, przyjęła was, tak? Czyli została zaakceptowana.
Obopólnie. No to wtedy taka energia będzie z Wami rezonować. Jeżeli ją usłyszycie, prawda? Dla której czytam. Więc ja przez bardzo długi czas miałam z energią Skorpiona nie po drodze. To znaczy zajęło mi bardzo długo Dla mnie energia Skorpiona to jest energia, która po pierwsze łączy się z ludźmi bardzo bezpośrednio. To znaczy wszystkie dla mnie czytania dla Skorpiona zawsze opierały się na spotkaniach z ludźmi, na bezpośrednich interakcjach z ludźmi, o, w ten sposób powiem. Czyli nie takich energetycznych interakcjach, że gdzieś tam w eterze się spotykamy, tylko jeden do jeden, to znaczy no po prostu spotkanie, prawdziwe spotkanie w świecie 3D, tak? Czyli jeśli chodzi o jakieś interakcje, o, dokładnie to. I bardzo długo, bardzo długo starałam się zintegrować tą energię Skorpiona we mnie, ponieważ ja od tych interakcji socjalnych po prostu uciekałam, albo w sensie bardzo je ograniczałam, z tego względu, że ja bardzo dużo przechodzę w sferze energetycznej. Ale zawsze, kiedy robiłam, czy oglądałam znak zodiaku Skorpion, zawsze miałam taki niedosyt, bo widziałam, jak dużo mnie tak naprawdę omija poprzez rezygnowanie z pewnych interakcji socjalnych. Z jakiegoś powodu to przychodzi teraz, więc pewnie jest to częścią wiadomości dla Was. No dobra, drogie skorpiony. Wdech i wydech i zobaczmy, co chcecie, żebym dla Was przeczytała. Iluzja, Smoky Mirrors. Dolny świat odwrócony. Jaguar odwrócony. O proszę. Taniec ducha w pozycji poziomej, który wypadł pod kartami tymi trzema, które wyciągnęłam i z jakiegoś powodu jest to ważne. Completion odwrócone. Bęben odwrócony. Pod spodem strzała wbita w dół.
To, co słyszę teraz, to finalny etap. Finalny etap czego? To, co słyszę, to wykryta została osoba, której zamiary były nieczyste. Bądź energia. <clears throat> Osoba bądź energia, której zamiary były nieczyste, została wykryta. Nieczyste, smoky mirror, czyli brudne lustro, czyli zadymione lustro, tak? Czyli nieczyste lustro, nieczyste zamiary, czyli nieprzejrzyste. Ok. Więc tak. Wyszliście z cienia zamiarów nieczystej osoby i z jakiegoś powodu przez jakiś tam czas określony tylko i wyłącznie prawdopodobnie przez Was albo znajomy tylko Wam, jechaliście z tą osobą równolegle. To znaczy do końca było nie wiadomo, kto miał nieczyste intencje w tej relacji. Czy Wy, czy tamta osoba. I niezależnie od tego, czyja intencja była nieczysta, czy to była wasza intencja nieczysta, czy to była intencja nieczysta tej drugiej osoby, wasze drogi rozdzieliły się i wyszliście z cienia nieczystej intencji. Tak jak mówię, czy ta intencja była waszą energią, czy ta intencja była osoby, z którą jechaliście równocześnie, zostaliście oddzieleni. Jeżeli jest to osoba, u której i jeżeli ta osoba została w tej nieczystej intencji, to wy zostaliście rozdzieleni od tej osoby. Jeżeli w was była nieczysta intencja, to ta nieczysta intencja od was została oddzielona. Czyli ta nieczysta intencja, jakąkolwiek miała postać, czy miała postać osoby, czy była waszą energią, została od was oddzielona. Czyli najprościej mówiąc, byliście w jakiejś bliskiej relacji Z energią, która miała nieczystą intencję. I teraz, co to znaczy nieczystą intencję? To znaczy, że nie do końca z tym tańcem ducha, jak widzicie, ten taniec ducha to jest taka za mgłą karta. To oznacza, że podstawa, czyli fundament takiej energii, tej iluzji, czyli tej nieczystej intencji, był niejasny. Jesteśmy teraz w pełnym słońcu, tak się nazywa ta animacja. I w pełnym słońcu naprawdę widać przejrzyście, co jest nieczyste. I na zasadzie kontrastu jesteście teraz w stanie określić, co było tą iluzją. A tak naprawdę jesteście jeszcze w stanie teraz zejść głębiej, to znaczy określić, co było fundamentem tej nieczystej intencji, albo jeszcze głębiej. Zejść na tyle głęboko, żeby wiedzieć, skąd pochodzi nieczysta intencja i gdzie się zaczęła, gdzie miała swój początek. Czyli taka nieczysta intencja, która prowadziła Was jednocześnie z jedną osobą albo z grupą ludzi. Mogliście odłączyć się od całej grupy ludzi, bądź odłączyliście się od jednej osoby, albo pozostaliście w danej grupie osób, czy z tą jedną osobą, ale to od Was odłączyła się ta część iluzoryczna, ta nieczysta intencja. I dobrze teraz wiecie, czy ta intencja nieczysta należy do Was, czy do innych osób, czy do tej jednej osoby. Wyszliście z pewnego okresu ciemności karmicznej, to znaczy takiej, w której nie mieliście w żadnym wypadku możliwości zobaczenia drogi przed Wami. No bo to jest cykl karmiczny ciemności. Ten cykl karmiczny ciemności polegał na tym, że na tym fundamencie tańca ducha, czyli tych niewidomych ruchów, słyszę, no takich ruchów na oślep, o, na oślep, czyli na takich, dobra, strzelam tu, bo i tak nie widzę, tak? Wybieram to, bo i tak nie widzę innego wyboru, tak? Czyli na takie wybieranie na oślep. Cały ten cykl karmiczny wybierania na oślep polegał na tym, żeby znaleźć wartość w wyborze, który był wybierany na oślep. Czyli trochę takie trafiło się ślepej kurze ziarno. O, trochę taka energia. Czyli wybieranie na oślep i później sprawdzanie, czy się udało, czy nie.
I w waszym przypadku, drogie skorpiony, mam wrażenie, że to, co zostało wyeksponowane, to nie tylko ta iluzja, czyli ten grząski grunt nieczystej intencji, ale również wartość tej relacji, waszej wartości albo wartości relacji w tej grupie. Czyli widzieliście, zobaczycie, albo zobaczyliście, albo teraz widzicie plusy i minusy, bym chciała powiedzieć. Ale jesteście jasno teraz, jak to słońce, klarownie określić, co było podstawą, fundamentem całej sytuacji. Widzicie, co brakowało w tej sytuacji i mam wrażenie, że w większości waszych przypadków to była wasza energia, drogie skorpiony, czyli braku. Brak objawił się w... Inaczej, brak został obnażony w takim świecie realnym, może właśnie w tej relacji, o której mówię, z którą szliście jeden do jeden, w sensie równolegle, równolegle, z którą szliście równolegle. Mam wrażenie, że porównywaliście się do pewnej wartości w tej relacji i za każdym razem stwierdzaliście, że jesteście po stronie braku, że to wam coś brakuje, że wy jesteście nieszczęśliwi, że to wy czegoś nie macie i wy jesteście po tej stronie, że tak powiem, ujemności. I ciekawa sytuacja, ponieważ ta karta odwrócona, completion, mówi o niezakończonym procesie. I tak, jesteście jeszcze w jakimś procesie wychodzenia z pewnego pudełka, w którym jesteście zamknięci. I czym jest teraz to pudełko? Słyszę formami zaangażowania.
Co to znaczy forma zaangażowania? Jaką można mieć formę zaangażowania? Formę zaangażowania w relacji można mieć różną, prawda? Bo formą zaangażowania w relacji może być seks. Formą zaangażowania w relacji może być pieniądz. Formą zaangażowania może być robienie drugiej osobie jedzenia. Formą zaangażowania może być zaangażowanie emocjonalne w to, co przechodzi druga osoba. Formą zaangażowania jesteście jeszcze zaangażowani w tą relację. Na samym początku czytania powiedziałam, że wasze drogi się rozeszły. Rozeszły się, ale nie do końca, ponieważ forma zaangażowania z waszej strony w tą relację, niezależnie od tego, czy jesteście dalej w tej relacji, czy nie, została. Czyli jesteście dalej w schematach zaangażowania w tą relację. I teraz jest pytanie, czy wy chcecie być dalej w tej formie zaangażowania w tej relacji, czy nie. Z tego względu, że ten bęben odwrócony mówi mi, że nie wychodzicie z tych form zaangażowania. Czyli tak jakbyście chcieli pozostać w tych zintegrowanych dla Was emocjonalnie form zaangażowania. Czyli jesteście zaangażowani w jakąś formę udzielania siebie i jest to jakaś forma emocjonalna udzielania siebie i niezależnie od tego, czy wy jesteście w tej relacji, czy z niej wyszliście, w dalszym ciągu chcecie się udzielać emocjonalnie. Jeżeli wyszliście z tej relacji, to nie widzicie nic złego w udzielaniu się emocjonalnie, czy byciu w zaangażowanym związku emocjonalnie, tylko tak jakbyście mieli zmienić obiekt zaangażowania. Czyli nie samo w sobie zaangażowanie emocjonalne jest złe, tylko obiekt, z którym się angażujecie. I dla mnie ma to sens. Z tego względu, że to brzmi bardzo jasno, czysto i logicznie, jeżeli taką drogę wybieracie. Nie jest mi pokazane w kartach jakby dokładnie powód, Powód rozstania czy powód rozejścia się do dróg. Tak jak mówiłam na samym początku, ta iluzja spadła, tak? Tak jak teraz ta karta. Ta iluzja spadła i czy ona odpadła od Was w momencie wieża? Myślę, że stało się to ze względu na po prostu zakończenie cyklu karmicznego. Pewna toksyczna forma zaangażowania emocjonalnego. Ale chcę Wam powiedzieć, że to zaangażowanie... Okej, i ta toksyczna forma zaangażowania, która odpadła, czyli ta toksyczna, może nie toksyczna, ale nieczysta intencja, która odpadła od Was, jest dalej połączona z Waszym zaangażowaniem emocjonalnym w tą relację. To, co by należało zrobić, to, co słyszę jako radę, to definitywnie odciąć zaangażowanie emocjonalne w tą relację po to, żeby móc przenieść swój kierunek entuzjazmu na inną relację albo na inną energię. Pamiętając o tym, że samo w sobie zaangażowanie emocjonalne nie jest złe. Tylko chodzi o to, że zaangażowanie emocjonalne, które dałam tej osobie, tej relacji, tej pracy, tej sytuacji, jest na tyle wartościowe, że muszę ją przekierować na faktycznie wartościową sytuację, osobę, relację, pracę i tak dalej. I cały ten proces jeszcze trwa u Was. I jest on z tą kartą cień, z tą kartą księżyca, jest w jakimś stopniu zakryty. W całej tej sytuacji jest zakryta pewna forma miłości, która się tutaj dzieje. Nie możecie zapominać o tym, że cały ten proces jest formą wychodzenia waszej miłości, czyli wartości na światło dzienne. Ponieważ macie z tym jeszcze wiele stresu, jeszcze czytacie ten rozdział. Czyli jest to rozdział, który teoretycznie przelecieliście Od którego się odłączyliście, bo wyszliście z tej roli, w której ktoś was goni albo wy gonicie kogoś, żeby coś mieć, ale jeszcze jesteście w etapie zmieniania linii czasu, bo chodzi jeszcze o to zaangażowanie emocjonalne. I tak jak mówię, powtarzam cały czas, samo zaangażowanie emocjonalne nie jest złe, bo sam nawyk zaangażowania emocjonalnego jest bardzo dobry, bo o to chodzi w stałej relacji. Przede wszystkim z samym sobą. Jeżeli dasz sobie samemu, dasz sobie samej zaangażowanie emocjonalne, automatycznie taką relację masz ze środowiskiem, wiadomo. I to jest dobre. Tylko chodzi o przekierowanie mojego aspektu zaangażowania emocjonalnego z tej iluzji, czyli nieczystych intencji, na czyste intencje. I jeżeli to się równa temu, że ta sytuacja, w której jestem, jest określona jako nieczysta sytuacja, to znaczy, że muszę z niej wyjść, żeby na nowo przekierować tą emocjonalną czystość, że tak powiem. Ale wy mi mówicie, no nie wiem, muszę być jeszcze w tych trupach tej przeszłości albo w tych trupach takiego, no nie wiem, coś się rozkłada tutaj, coś jakby, skoro się rozkłada i zaczyna, że tak powiem, niemiło pachnieć, no to albo trzeba przewietrzyć, albo zmienić pomieszczenie. I teraz z jakiegoś powodu mówicie mi, że jeszcze chwilę tutaj musicie pobyć w tym rozdziale. Czy to dotyczy przeszłości, czy to dotyczy obecnego momentu, albo i przeszłości, i obecnego momentu. Dojdziecie do takiego, jeżeli teraz mam przetransmutować tą energię, to zwyczajnie dojdziecie do punktu na tyle bycia pewnym siebie, pewną siebie, czyli bycia w swojej wartości, że naturalnie, organicznie po prostu wyjdziecie z tej sytuacji, albo ta sytuacja zwyczajnie się zakończy, ponieważ nie będzie już rezonować zwyczajnie z wami. Czy jeszcze coś? Czy jeszcze coś chcecie mi powiedzieć? Drogie skorpiony. I tak jak mówiłam na samym początku czytania, znów czytanie dla skorpionów jest na temat interakcji socjalnych. A!
Tak. Dokładnie tak. Czyli mamy tą kartę burzy, karta burzy i środkowy świat, czyli środowisko odwrócone. Burza w środowisku, z którego wychodzicie. Czy to jest środowisko bakteryjne w waszych jelitach, czy to jest środowisko bakteryjne w waszym świecie, gdzie te bakterie okazały się toksyczne i trzeba z nich wyjść, ponieważ to są robaki, które zjadają jakieś trupy i jakieś ciała, czy jakieś stare komórki, które muszą zostać zwyczajnie wydalone z organizmu. I karta, która spadła, to karta podarunku, która nam co chwilę teraz wychodzi. No i bardzo pasuje do naszej tej scenerii, ale jest w pozycji odwróconej i to jest to, co spadło. Pewne światło, które zostało rzucone na tą sytuację, mam wrażenie, że jest dostępne przynajmniej dla mnie do odczytania. Tylko pytanie teraz, czy wy jesteście w stanie odczytać to? Z jakiegoś powodu takie pytanie przychodzi. Czy jesteście w stanie odczytać świadomość tej sytuacji? Czy jesteście w stanie rozczytać bycie świadomym w tej sytuacji? Czy jesteście świadomi, jaki test przechodzicie w tej sytuacji? Na ile pozostaniecie sobą, a na ile pozostaniecie w instynktach przetrwania. To jest to czytanie, które chciało przejść. Bardzo Wam dziękuję, drogie skorpiony. Mam nadzieję, że w czymś pomogło i że zarezonowało. Tak jak mówiłam wcześniej, w opisie filmu znajdziecie linki do wsparcia mnie. Będę bardzo wdzięczna. Zapraszam na prywatne czytania. No i cóż, tak jak mówiłam, dzisiaj jest Sylwester. Życzę Wam, kochani, żeby wszystkie relacje były jasne, czyste, klarowne. Tylko i wyłącznie na podstawie szczęścia, miłości i radości. I żeby każda Wasza wizja, którą sobie tylko zamarzycie, weszła w życie. Oczywiście taka, która też pomoże innym. Także bardzo Wam dziękuję za ten 2023 rok i do zobaczenia w nowym roku. Pa!